Nadszedł czas na kolejne zmagania z Gothica. Wróćmy więc do Montery i zobaczmy, jakie zadania na nas czekają.
Wracaj do pracy albo zgłoszę sprawę twoim przełożonym.
Idź sobie, wariacie!
Wygląda na to, że trzeba użyć podstawowych środków. Chociaż walka kosturem jest dużo mniej efektywna od walki włócznią. Trzeba będzie sobie wziąć taką włócznię jako dodatek. Pamiętajmy o eleganckiej regeneracji życia.
Jeden z twoich ludzi próbuje się wymigać od pracy. Marik poleciał ci po wypłacie. Oto twoja lista niewolników.
Powinienem cię żywcem obedrzeć ze skóry.
Ech, zamknij się. Co sądzisz o waszym przywódcy Mariku?
Marik kocha orków.
Niech żyje Okara.
Draniu.
No, dawaj.
Dobrze.
Potrzeba ci czegoś?
15 worków pszenicy z farmy zboża na północy.
Pora wykonać najprostsze zbierackie zadania. Pozbądźmy się tych chrząszczy, zawsze to 25 expa. Sporo rzeczy tutaj do zebrania jest, nawet paczki z bronią się znajdą, bierzemy je.
Tłuste krówska w zagrodzie.
Zajmę się krowami z zagrody.
Pszenica została zebrana, to jeszcze mleko i możemy wracać do magazyniera. W sumie jak już tutaj jestem, to warto zrobić zadanie na krowy. Widzę, że jak stoję odpowiednio daleko, to nikt się mnie nie czepia. I przy okazji oczyszczenie terenu z krów za pomocą kuli ognia idzie dość zgrabnie. Zadanie zostało wykonane. Zbierzmy rzeczy z krów i idziemy oddać kilka zadań.
Krowy ubite. Oto twoja pszenica, oto twoje mleko.
Jesteś naprawdę dobry.
Wiem.
Podstawowo kupię przydatne rzeczy od handlarza, bo to jakieś grosze kosztuje i wyruszam dalej w poszukiwaniu kolejnych aktywności, które mógłbym wykonać.
Chcę się do was przyłączyć.
Od kilku dni jeden z tych durnych najemników kręci się przy naszym miejscu spotkań.
To wzgórze nie jest dość duże dla nas dwóch.
Uspokój się, wariacie. Już idę.
Wasze miejsce spotkań jest już puste.
Wydaje mi się, że w Monterze wykonałem większość zadań, ale żeby nie wykonywać tylko zadań kurierskich, udajmy się w stronę bandy bandytów, by trochę powalczyć. Jest tutaj ogromna ilość przeciwników, jednak dla maga nie stanowią oni żadnego wyzwania. Rzucacie sobie kilka kul ognia i przeciwników nie ma. Faktycznie, grając magiem można poczuć siłę naszej postaci, ale dzięki temu gierka jest naprawdę przyjemna. Jestem ciekaw, jak wygląda gra pod inne buildy, ale pewnie będę miał niejedną okazję, żeby to sprawdzić. A więc powolutku czyściłem sobie tę lokację, zbierając wszystko, co znajdę w ich obozie, bo jak widzę, ceny niektórych pancerzy i broni to naprawdę wiele złota kosztują, więc złoto będzie bardzo przydatne. Przydałoby się nauczyć regeneracji many, bo ta mana schodzi naprawdę szybko i w większych bitwach czasem pojawiają się problemy z miksturkami. Bardzo dużo rzeczy jest tutaj do podniesienia, zwykłego sprzętu, jak i roślinek. Jak myślicie, opłaca się inwestować w alchemię, czy lepiej nie?
Jeszcze kilku oponentów schowało się w najgłębszych czeluściach, łatwo z nimi, choć ten system oświetlenia jest dość irytujący w tej grze. Podnosimy ostatnie rzeczy i nim wyruszę dalej w podróż, przydałoby się zrobić kilka miksturek na manę.
Widziałem się z przywódcą najemników w Monterze. Wciąż czeka na daninę z tej farmy.
Kupmy od niego kilka co bardziej podstawowych rzeczy i możemy udać się dalej.
Hej ty, co się tak
Zobaczmy, czy znajdę jeszcze jakieś zadania.
Załatwię wam więcej ludzi. Farmer Rufus ma dla ciebie wiadomość. Mam wiadomość od Sanforda. Zajmę się Gotą. Trano znów się zabrał do pracy. Mam daninę od Domenika. Zaniosłem twoją wiadomość Rolandowi. Wpuścisz mnie do zamku?
Tak, ale zachowuj się odpowiednio. Jeden z moich ludzi miga się od pracy. Załatw mi stary oręż. 20 paczek powinno na początek wystarczyć.
Jesteśmy tu zupełnie sami, więc pokaż, na co cię stać.
Sądzę, że walki jeden na jednego są dość proste, choć obrażenia mogłyby być ciutkę większe.
Szukają cię.
Dobrze, pójdę.
Od dziś Folek będzie przychodził do pracy na dziedziniec zamkowy.
Wtedy wybór jest jasny. No proszę.
Wygląda na to, że w Monterze zrobiłem raczej wszystko, albo przynajmniej nie widzę innych zadań do wzięcia, dlatego też udajmy się w dalszą podróż, eliminując wszystko, co napotkamy na drodze i może jakąś ciekawą lokację spotkam i będzie tam coś do porobienia. W każdym razie doświadczenie, jak i poziom na pewno mi się przyda. Wydałbym trochę punktów w prastarą wiedzę, by przygotować moją postać do nauki regeneracji many i większe obrażenia z czarów to równie przydatna rzecz. Po drodze walczyłem z każdym, dodatkowo zbierałem wszelakie roślinki, rozrzucone kufry i inne wszelakie dobra. Wygląda na to, że tędy nie przejdę, muszę wybrać inną drogę. Powiem wam, że aż szkoda mi marnować many, gdy przeciwnik zostaje aż tak na skraju. Mamy tutaj spaloną wioskę i prócz kilku przeciwników jest tutaj dosyć dużo rzeczy do zebrania.
Nie ma tu nic
Na pewno się przydadzą. Potem to zamienię na złoto i jakiś pancerz.
ciekawego.
Tylko przydałoby się zdobyć może jakąś szatę, by w końcu wyglądać jak jakiś mag, a nie jakiś obdartus z kosturem i kulą ognia.
Rozmawiając z Porganem, lepiej okaż mu szacunek. To miejsce pełne bólu i rozpaczy.
Zajmijmy się tym patrolem orków.
Wygląda na to, że wiesz, o czym mówisz.
Spoko, możemy zająć się tymi orkami, nie widzę żadnego problemu, tylko najpierw dzikie bestie, które stanęły nam na drodze, a po pokonaniu ich orkowie są naprawdę malutki kawałek zaraz obok. Tutaj zacząłem wykorzystywać spalanie, by osłabić wroga, a potem rzucałem kolejne kule, a nie jak wcześniej spamowałem kulą ognia. Zawsze trochę many zaoszczędziłem.
Powinniśmy się nawzajem szanować. Dziękuję za pomoc.
Zadanie zostało wykonane, lecz wróciłbym jeszcze do druida, może ma coś ciekawego. Ale najpierw należy pozbyć się kilku przeciwników i zebrać wszystko jak leci.
Niech cię Adanos chroni.
Znalazłem twój kamień druidów. Pomogę ci w poszukiwaniu składników.
Dobrze.
Nie mam pojęcia, kiedy i gdzie podniosłem jego kamień druidzki, ale w porządku. Po te roślinki też nie będę specjalnie biegł i zbierał. Z czasem pewnie i tak ukończymy te zadanie.
Nie ma tu nic.
Pora na dalszą podróż. Mamy jakąś jaskinię i wygląda na to, że mało co robię tym ogrom. Niby uciekając i wyciągając je pojedynczo idzie je pokonać, ale sporo na to many zejdzie. Dobra, chłopie, chodź, pora byś udał się w gonitwę za mną, a tu skąd drugi ogr w wejściu? Przyznać trzeba, że mnie porobiły. To jak, od nowa trzeba zacząć całą tę zabawę. A to interesujące, ogr skalny połączył się w jedność z kamieniem. Nie no, spoko. To ja sobie stąd zabiorę wszystkie rzeczy i wyruszam dalej. O widzicie, kolega znowu się pokazał, ale teraz to już za późno na pojedynek. Paczki z bronią biorę, bo zawsze ktoś ich potrzebuje. Nie wiem, czy to dobry pomysł, czy nie, ale żeby gierka nie była nudna i monotonna, postanowiłem nauczyć się różnych czarów i zaklęć, nawet dla samego faktu różnorodności. Jeszcze się tych kurczaków pozbędę, zawsze to 25 expa. Chodźmy spać, by cokolwiek było widać i zakupmy parę przydatnych rzeczy na podróż, między innymi mikstury na manę i składniki, by ją wykonać. Idziemy w stronę Goty, zobaczyć, czy nie ma tam niczego ciekawego. Jednak trzeba uważać na wargi, bo są mocne i mało co im robię. Sprzedawca orków ma również tabliczki z prastarą wiedzą, a to się szanuje.
Ej ty! Czemu biegasz na wolności, Mora?
Zaraz ci pokażę, który z nas dwóch jest słabiakiem.
Badziewne są to obrażenia z kosturu. W ogóle to po co ja się z nim tak bawię? Zawsze mogę go czarami osłabić, szybciej pójdzie. I z tego co widzę, im więcej używam piorunów, tym mocniejsze obrażenia zadają. Interesujące.
Dobra, zwyciężasz. Czego chcesz?
Uwolnij więźnia.
Dobra.
Jesteś wolny.
<laughs> Dziękuję, przyjacielu.
Gorn został uratowany. Render świata jest, no wiecie, no idzie się przyzwyczaić w każdym bądź razie. Weźmy sobie portal i udajmy się do Okary i wykonajmy tam wszelakie możliwe zadania. Widzę, że nie ma mnie tutaj chwili i już problemy u buntowników się pojawiają. Zbierzmy kilka roślinek i pora trochę pobłądzić dookoła, bo podobno zadania są rozsiane po okolicy.
Dobrze. Rozprawię się z tymi stworzeniami. Chodźmy zapolować na dziki.
Przyznam, że fajne są te polowania. Każde polowanie kojarzy się z łukiem jako taki wybitny łowcy, a ja cyk z pioruna i przeciwnika nie ma.
Udało ci się upolować wszystkie dziki?
Idź do Okary.
Nie zaszkodzi trochę się rozerwać.
Widzę tutaj cieniostwory ze specyficzną nazwą, czyli pewnie są do zadania. Pokonajmy je od razu i pewnie jakieś zadanie będzie wykonane. Faktycznie, te pioruny z ataku na atak coraz większe obrażenia zadają.
Dobra robota. Sprzedasz mi rogi bestii?
Idź do Okary.
Skoro tak twierdzisz.
Moje kilka kolejnych minut opierało się na bieganiu dookoła tych lasów i szukaniu wszelakich potencjalnych zleceniodawców. Zdarzali się również przeciwnicy, jak i sporo fantów do zebrania. Będąc z wami szczery, nie wiem, czy piorun jest lepszy od kuli ognia, ale jakoś lepiej mi siada. W mojej opinii dużo ciekawsze się wydają, zawsze można pobawić się w nieograniczoną potęgę i zrobić komuś do it. Mak OP i Goticzek 3 naprawdę mi się podoba, a kiedyś tak się przed nim broniłem. Wygląda na to, że nie wiedziałem, co traciłem.
Zająłem się rozpruwaczami. Buntownicy w Okarze potrzebują więcej ludzi. Idź do Okary, albo obedrę cię żywcem ze skóry.
Dobra, dobra.
No to może jakieś szybkie zbieranie roślinek, bo już dawno nie zbierałem niczego. Pisaliście mi o szybkim zbieraniu za pomocą kucania, jednak nadal mi się te animacje podobają, choć pewnie w niedługim czasie znudzą mi się. W każdym razie dziękuję za wszelakie rady. Zdobyłem również kilka poziomów podczas zwiedzania tych lasów. Napotkałem również kilka dinozaurów, bo ta nazwa jakoś lepiej do nich pasuje niż zębacz. Ujrzałem również jakąś lepszą wersję goblina, który był dość wytrzymały, ale dał za siebie trochę doświadczenia. Następnie udałem się na południe od Okary w poszukiwaniu kolejnych potencjalnych osób, które mogłyby dołączyć do buntowników. Po drodze, jak to w Gothicu, znalazłem mnóstwo przeciwników, czasem słabszych, a czasem silniejszych. Zauważyłem, że w tej grze jest równie wiele rozrzuconych skrzynek i czasami niektórych nie mogę otworzyć. Pomyślałem, że zamiast uczyć się obsługi wytrycha, może powinienem znaleźć nauczyciela, który nauczyłby mnie czaru na otwieranie zamków. Jednak z tego, co patrzyłem, czar ten nie był dostępny u druida, więc jeśli wiecie, gdzie mogę się takowego nauczyć, byłoby naprawdę miło. Z moich obecnych doświadczeń zaobserwowałem, że przeciwnicy często są albo wolniejsi od nas, albo biegają na podobnym poziomie, dzięki czemu łatwo idzie ich pokonać. Pytanie, czy w przyszłości spotkam jakiegoś wroga, który będzie szybszy ode mnie. W każdym razie czas pokaże, a my mamy trochę doświadczenia do zdobycia, a potem zobaczmy, jakie zadania jeszcze są dostępne.
Masz tu flaszancję. Przyłącz się do buntowników.
<laughs> To czemu ja tu wciąż siedzę na tyłku?
Myśliwy Fraser, myśliwy Candela zostanie w Okarze. Mam dla ciebie nowego człowieka. Chce się do was przyłączyć poszukiwacz złóż, niejaki Owen.
Następnie udałem się w kolejną długą podróż w celu zdobycia większej ilości doświadczenia i odkrycia tego świata. Niektóre tereny były naprawdę puste i nic nie szło tam znaleźć. Prócz tego, jak to w Goticzku, czekała mnie walka i nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że im zwiedzam dalsze lokacje, to przeciwnicy wydają się być jacyś tacy z większą ilością życia. Bo wcześniej wystarczyła mi tylko jedna kula ognia na takiego wilka czy krwopijcę, a tutaj proszę, potrzebne są dwie. Nawet na chwilę powróciłem do kuli ognia, by zobaczyć, czy przypadkiem piorun nie jest słabszy. Jednak rezultat był wciąż taki sam. A może ja coś po prostu źle robię. Pytanie do was.
Nie ma tu
Lepiej atakować z tych czarów ładowanymi czy szybkimi atakami? Albo kompletnie może to nie ma znaczenia, a ja się przejmuję takimi błahymi sprawami.
Mamy kolejną jaskinię, lecz same rzeczy tutaj są do zebrania.
Nie ma tu nic ciekawego.
Prócz tego moja dalsza droga skupiała się bardziej na zbieraniu, niżeli na walce. Ale czasem i to jest dobre urozmaicenie, przynajmniej robiłem coś nowego. Później natknąłem się na kilka cieniostworów, które nie są tu jakimiś czadami jak w dwójce. A potem była jeszcze kolejna jaskinia.
Oszalałeś?
Wyprowadzę cię stąd.
Niech nas Innos chroni.
Nieumarlaki z grobów wychodzą i gryzą, czy tam atakują żywych. Jakoś tak brzmiał ten tekst. Ale skąd on mi się kojarzy, tego nie jestem pewny. Ale na pewno była to jakaś gra. Ale zresztą mniejsza o tym. Mamy kilku nieumarłych do pokonania, by wykonać zadanie. Ale mag dobrze bierze ich na siebie, więc mogę walczyć z tyłu. Jeszcze opróżnijmy tę skrzynię i pozbądźmy się węża.
Udało się! Musisz zniszczyć także resztę tego pomiotu.
Ależ oczywiście kilku przeciwników musiało tam jeszcze zostać, bo czemu by nie? Bezsensowne bieganie, pora zacząć.
Twoi ożywieńcy nie przeszkodzą już nikomu w niczym. Zaniosę twój ognisty puchar do klasztoru w Nordmarze. Okara jest niedaleko stąd.
Słyszałem o niej.
W sumie jak mam już maga obok mnie, to możemy nauczyć się prastarej wiedzy do 200.
Naucz.
Może większe obrażenia wejdą i wiadomo, jeszcze 50 punktów i mogę zainwestować w regenerację many. Jak mi pisaliście, wtedy to będzie potęga i grama będzie się sama przechodzić. Bezimienny, potężny czarodziej.
Widzisz tamtą jaskinię? Jest w niej kopalnia z najbogatszymi złożami.
Opróżnijmy ją z zasobów.
Jeszcze jakieś zadanie z oczyszczeniem jaskini, no okej. Swoją drogą przyszło mi teraz pytanie do was. Macie jakieś ulubione buildy albo styl gry w Goticzku? Nie wiem, może jakiś mag, przywoływacz, dobra, summoner, bo polska nazwa jakoś dziwnie brzmi. Albo co innego robicie. Pochwalcie się. Zawsze to fajnie się dowiedzieć, jak inne osoby preferują przechodzenie gry. Ktoś kiedyś się mnie zapytał, do kogo dołączę w Gothicu 3, lecz widzę aktualnie tylko dwie opcje, orkowie albo ludzie.
Nie ma tu nic ciekawego.
A może się mylę, jest więcej możliwości. Jeśli tak, to wyprowadźcie mnie z błędu.
Kopalnia jest pusta. Dam ci 300 złotych monet.
Dobra, pójdę.
Pora wrócić do obozu, sprzedać kilka rzeczy i nauczyłbym się deszczu ognia, by sprawdzić, jak masowe zaklęcie się sprawuje. I powiem wam, że długo się je rzuca. Plus można mi przerwać rzucanie zaklęcia, a to jest na minusik. Ale wygląda to fajnie i obrażenia są też całkiem spoko.
Znalazłem dla was silnego wojownika. Mag ognia Rakus chce się do was przyłączyć. Nie ma już nikogo, kto chciałby się przenieść do Okary. Proszę, 5 bryłek rudy żelaza.
W następnym odcinku zrobimy sobie gotę i pewnie coś jeszcze. W każdym razie jeszcze się spotkamy.